Chodź, obejrzymy coś. Mogę mieć wieczorem podwójne kino. Tutaj oglądam film, a to jest elektroniczna niania Philips Avent SenseIQ Full H D. Śledzi sen dziecka i oddech, a nawet potrafi rozpoznać powód płaczu. I to wszystko w czasie rzeczywistym. To działa naprawdę dobrze. Opieka nad dzieckiem to wspaniała przygoda, ale czasami ma się ochotę na chwilę wytchnienia. Wybrałem sprzęt, który nam na to pozwala i dlatego teraz możemy coś obejrzeć i mieć trochę wolnego czasu, a zarazem nie musimy się denerwować, co słychać u dziecka i ciągle tam zaglądać, ryzykując, że się obudzi. Elektroniczna niania Philips Avent SenseIQ Full H D sprawia, że do dziecka da się mówić, można włączyć kołysankę albo dźwięki uspokajające. Można korzystać z intuicyjnej aplikacji, która daje wiele możliwości. Podgląd na dziecko w każdej chwili i wszędzie, w pracy, na zakupach, na wyjściu wieczorem z partnerką. Zasięg działania sprzętu to do czterystu metrów na zewnątrz i do pięćdziesięciu metrów w domu. Można być blisko, nawet gdy nie jest się obok. Niania elektroniczna Philips Avent SenseIQ Full H D to przydatny sprzęt. Polecam każdemu rodzicowi. Tatusiom też. Zgodnie z hasłem Share the Care, czyli wspólnej troski o malucha.